E? O nie! Spróbuj wylądować na tym, będzie wygodniej! Wygląda, jakby utknął. Lepiej wyląduje. O, ale jak? Dobra, dam radę. Dam radę! A, nie dałem rady! Eee. O! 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 A! A! O! Utknąłem! Co mam zrobić? Co robić?
Hmm, ani śladu Rubble'a. Chwila, widziałem coś żółtego. Może to Rubble? Chase, Rocky, start, start, start!
Tak, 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 tak! Patrol nasz! Tak, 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 tak. Chase! Tak, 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 tak. Rocky! Tak, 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 tak. Patrol nasz, Radę da.
Widzę, że tam na dole coś się rusza. Tak, jest tam! Hej, Rubble, a skąd się tu wziąłeś?
Hej, Chase, czy Rubble jest cały?
Tak, Ryder, Rubble jest cały, ale on, no, um, wydaje dziwne dźwięki.
Hmm, może długi pobyt w kosmosie zmienił mu głos. Pewnie musi wrócić do domu.
O! O, o, chyba utknęła ci łapa. Pomogę ci. Ruff, chwytak! Ruff, sieć! Wskakuj, Rubble!
Ryder, czy wy mnie słyszycie? Tu Rubble! Ryder, pieski! Pomocy! A! U! E?
Mm, jedź!
Hej, patrzcie! To nasz Rubble!
Ha? Ale jeśli Rubble jest tam, to... Um, nie może być tutaj.
To nie jest Rubble. Ten Rubble to kosmita. Rubble ma bliźniaka.
Wow! Rubble ma brata bliźniaka!
E, pieski, słyszycie mnie, bo potrzebuję pomocy!
Wygląda na to, że Rubble ma kłopoty. Musimy go uratować. Skye, poleć tam i przytrzymaj spodek.
Kosmiczny piesek, który lata!
Rocky, Chase i Zuma, musicie pomóc Rubble'owi wyjść ze spodka.
Jasne!
O, o Skye! Jak się cieszę, że cię widzę!
A ja się cieszę, że to naprawdę ty!
Rocky, Chase, Zuma, przylecieliście!
I zaraz ci pomożemy! Chwytak! Sieć!
Wskakuj, kolego! Juhu!
Świetnie! Tak!
Dzięki, pieski! O nie! Rubble Kosmita spadł! Pieski, Rubble Kosmita ma kłopoty! Trzymaj się, kosmiczny piesku, zaraz cię wyciągniemy! Nie ma sprawy, kosmokolego, bo gdy potrzebujesz kosmicznej pomocy, to po pomoc!
Tak, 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 tak! Rocky! Tak, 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 tak!
Przyczepiam elektromagnes! Trzyma bardzo mocno!
Wspaniale! Teraz zwolnij.
Jestem na pozycji, Ryder, ale jak wejdziemy do środka?
Wskakuj, Rocky!
Autopilot! Ryder, pociąg jest prawie na zakręcie. Musicie go zatrzymać!
Zrozumiałem, już zaraz.
Tu jest hamulec!
Uff, dobra robota, Rocky. A teraz pora poszukać pasażerów. Tym pociągiem musieli niedawno jechać ludzie. Widzę bilety, książki, nawet koszyk z jedzeniem.
Tylko gdzie oni się podzieli?
Przekonamy się, jeśli pojedziemy pociągiem w drugą stronę. Najpierw dojedziemy do naszej stacji.
Ale jak chcesz zawrócić pociąg?
Nie chcę. Pojedziemy tam tyłem. Rocky, zwolnij hamulce.
Chwytak!
O, wiedziałam, że na psi patrol można liczyć.
Pociąg uratowany. Teraz musimy poszukać pasażerów. Niedługo wracamy.
Jest książka i koc. Ktoś tutaj był. Ryder, pamiętasz koszyk z jedzeniem, który był w pociągu? Z książką i kocem? Może pasażerowie zatrzymali się na piknik.
I dopadły ich dziwne duchy!
Robopsie, zabierz nas do Skye. Zaraz będziemy na miejscu.
Ryder, słyszycie to?
Nadciągają dziwne duchy!
O!
O nie! Dopadły Skye!
Ach, jestem cała. I widzę te dziwne duchy. Czy to są potwory?
Skye, czy to diabły? Czy to upiory?
Nic z tych rzeczy. To tylko wiatr, który tworzy wiry pyłu.
Wiry pyłu? To nie jest wcale straszne.
Te podmuchy są dość silne. Ryder, zauważyłam budynek. Sprawdzę dokładniej. Znalazłam pasażerów. Schronili się w starej chacie. Ale poryw wiatru zepchnął na drzwi jakieś kamienie i skały, które zablokowały wejście.
Zrozumiałem, Skye. Pasażerowie będą bezpieczniejsi w patrolowcu.
Dziwne duchy! Już wcale się was nie boję! Nadeszła pomoc! Uwaga!
Jak dobrze was widzieć!
Dzięki! O, o! Wow. O, było blisko! O! Już prawie!
O, nie! Uwaga!
A! Dziękuję, robopsie! Śmiało!
Chodźcie, szybko wsiadajcie!
<laughs> Dla każdego wystarczy miejsca.
Uff!
O, dzięki!
<laughs> Proszę się nie pchać!
Super, udało się!
Dobrze, są już wszyscy.
Robopsie, najwyższa pora wcisnąć gaz do dechy.
Droga jest pusta aż do wyjazdu z kanionu.
Dzięki, że przybiegłyście tak szybko. Mamy do rozwiązania prawdziwą zagadkę. Ktoś ukradł nam prawie wszystkie pojazdy i korzysta z nich, by okradać Zatokę Przygód. Naszym zadaniem jest odkryć i powstrzymać łobuzów. Na szczęście mamy jeszcze pojazd policyjny. Dlatego to będzie... Policyjna misja ratunkowa!
Te łapy stoją na straży prawa!
Dobrze! Psi Patrol rusza do akcji!
Patrol nasz! Tak, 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 tak. Patrol nasz! Tak, tak, tak. Chase! Tak, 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 tak.
Super!
Rozdzielmy się! Wszystkich nas nie złapią!
Jedź za Sidem, on tu dowodzi i on ma klucz.
Arr! Gdy mówiłem, że nie złapiecie wszystkich, nie mieliście pojechać za mną!
Uwaga, trzymajcie się! Zauważyłem Kali! Rocky, ruszaj po nią! Zielone znaczy jedź, jedź, jedź! Wow, chwytak! Kali bezpieczna!
Na morskie bałwany! Tak bardzo chciałem, chciałem, chciałem mieć kotka! Kapitan potrzebuje pomocy!
Wow!
Arr! Zgotujmy tym pieskom wodne, pirackie powitanie! Ha! Wyrzuć śmieci!
Chwila! Pomogę wam! Trzy, dwa, teraz! Mamy drugi pojazd! Chyba nic mu nie będzie.
I tak miałem jechać do myjni. Mają jeszcze wóz strażacki. Wow. Wyrzutnia! Możesz zaczynać, Chase. Uwaga! Gotowi? Wyrzutnia ognia! Auć! Eee, wybacz, Marshall!
W porządku, po prostu robisz to, co musisz. Mamy trzeci pojazd!
Super robota, pieski! A teraz dokończmy zadanie.
Szybko! Musimy się dostać do łodzi!
O nie!
Lina z hakiem!
Straciliśmy pojazd!
Ale nadal mamy klucz!
Gdzie on się podział?
O!
Domyślam się, że chyba tego szukacie.
Co teraz, kapitanie, panie szefie Sid?
Płyń! A! A!
Odzyskaliśmy wszystko, co ukradli, łącznie z kluczem.
O, zabiorę to prosto do skarbca.